Nie obrażaj rzeżuchy. O, Flatwap Przemsona. Ciekawe, co tam dodał. Wow. Support for season. Flatwap jest teraz pod season, proszę sobie wyobrazić. No ktoś sobie robi z nas po prostu jaja. I tak właśnie wygląda mapa. To potrzebuję. Mieć skupy, silosy jakieś i tyle. I tylko tyle wymaga od mapy, żeby się dostała. I człowiek, który stworzył taką mapę, ocenia innych, nie? Lowering the sea level from 99 to 20 units. 19 units. Do 90 units, może. Fixed terrain editing issue is many places. A terrain editing block has been added. Jak można na tym grać? To jest żart. To jest jawny żart. To jest jawny żart. Nie wierzę, zamiast do mnie to do Herosa Donata.